Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu będę grała w Minecraft Hardcore! Tutaj już widzę, że słońce zachodzi, więc ja już tutaj idę do mojego domku takiego specjalnego. <laughs> Tak, to jest mój domek. Mały jest, ale... No ale jest, no... No ale działa, no bo mogę się obronić przed potworami, ale <clears throat> tak da się stworzyć wełnę. A mam deski, to znaczy, że mogę pominąć noc łóżkiem. <laughs> Pominąć noc łóżkiem. No. Czekajcie, czemu ja nie mam żadnego... Nie mam dźwięku w ogóle. Okej. Mam jakąś muzykę, <laughs> poczekajcie. Okej, przyciszyłam sobie tą muzyczkę, to teraz... No, chodź piesku. No chodź. To teraz, no... Dalej podróżuję. Logika Minecrafta. Latające bloki. O, tam są drzewa, to ten... Sobie trochę zbiorę. Czekaj. Nie mam żadnej sadzonki. Czy to jest wioska? <gasps> Znalazłam wioskę! Uuu, zielone łóżko. Rzadkie, ale ja nie chcę zielonego łóżka. Dobra, co to jest? Skrzynia. Biorę, nie patrzę, co tam było. W sumie mogłam trochę popatrzeć, ale dobra, nieważne. Wow. Wcisnę wszystkie, tylko żeby się upewnić. Dobra, nie ma żadnej tajnej bazy. Czekaj, czekaj, czekaj. Co ten blok robi? O, żelazny... No tak, żelazny kilof. Ciekawe, po co mi żelazny kilof. Dobra. Nie to, to, o. Dobra, co ten blok robi? Upgrade? Czekaj, czekaj. O! To mi się może przydać. Jakim blokiem to się niszczy? Czekaj, to.
Moje teraz. To mogę wyrzucić, okej. Ciekawe. Czekaj, czekaj, czekaj. Jest! Dobra, mam chleb, mam chleb, okej. Ej, znalazłam wioskę, co jest? <gasps> O. <clears throat> Dobra. Ja jednak nie potrzebuję. Czego ja tu nie potrzebuję? Ty, Protection 2 w hełmie, ojejku, ale brzydko wygląda, mega. Dobra, to jest hardcore. <laughs> Jak ja wyglądam? No to teraz to jest moje. Ja, jakby to powiedzieć, nie zostaję w tej wiosce. O, siano jest. Mam siano. Nie, tak jest szybciej. <clears throat> Czy ja serio nawet nie mam miejsca, żeby siano zebrać sobie? No tak. Dwa siodła mi niepotrzebne. Też w sumie nie wiem też, po co mi ten piasek i ta jedna deska. Dobra, wywalę. Pyk, pyk. Czy coś jeszcze mogę wywalić? Czy ja w ogóle będę miała konia? Ej, jak będę miała konia, to będzie szybciej, tylko co z moim pieskiem? Dobra, tu nic ciekawego nie ma. No i dobra. O, teraz tu jeszcze jest dużo siana. Mogę je wykorzystać do pszenicy, żeby mieć zwierzęta oraz żeby mieć chleb. <clears throat> Ja raczej wykorzystam, żeby mieć chleb. Po co mi farma na hardkorze? Gdy tu i tak tylko chodzi o to, żeby przejść grę nie ginąc. Nie wiem. 22 marchewki, 1 emerald? Czekajcie. To są ziemniaki. Tak.
To jest moje. Ziemniaki. Jak ziemniaki, to są moje. Według mnie ziemniaki to po prostu najlepsze są. Nie wiem. O! Chodź tu. No chodź. Oj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, mój piesek mi pomaga, jak słodko. O, czy ten głupi golem właśnie uderzył mojego pieska? O mój Boże, piesku. Ojejku. Dobra, chodź. Okej. Dobra. Tu już, tak, tu już sprawdzałam. Okej. Dobra. Skrzynia. Wow, ile chleba. Emeraldy. Dobra. Pszenica. Ile je? 7, 7. Nie, raczej nie, raczej nie. Okej, dobra. A, tu już byłam. Tak, tu już byłam. A czy tutaj byłam? Nie, tu nie byłam, ale tu nic nie ma. <clears throat> Tu już... A nie, jeszcze jeden domek. Okej, on wygląda spoko. A ja chyba szkieleta widziałam. Tak? Tak. Czekaj, czekaj. Czy ja nie mam tarczy na hardkorze? Czemu ja nie mam tarczy na hardkorze? Chodź, piesku. A piesek chcesz ze szkieletem walczyć. <clears throat> Czemu ja nie mam tarczy na hardkorze? Dobra, już mam. <clears throat> No i zostały mi teraz dwie deski. Nie wiem czemu, ale ja myślę, że każdy przedmiot jest potrzebny, no. A, oprócz tego. Dobra. Oj, nie chciałam podnosić dywanu. Gdzie ten szkiel? O, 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 o. Dywan. <clears throat> Już go nie podniosę. Już go nie podniosę. Tutaj. Uuu. A nie, dobra, już tu byłam. Po prostu nie zniszczyłam skrzyneczki. No i ja myślę, że <clears throat> okej. Tylko jedną noc spędzę w wiosce.
Idę tu. O. Sleeping through the night. Okej. No to idziemy zwiedzać świat. Bo czemu nie? Kto niszczy te trawy? W sensie te kwiaty? Pytam, kto niszczy te kwiaty? No, ja tego nie robię. Co tu się dzieje? Ej, nie wiem, co się dzieje z moim światem. Ktoś niszczy kwiaty. Czy to ten kot? <clears throat> Nie wiem. Okej. Dobra, ja już wychodzę stąd. O, dobra, piesek idzie. O, jedzenie. O, dzięki. Dobra. <clears throat> Przepalę tymi dwiema deseczkami. A to wywalę już. To... Co jeszcze mogę wywalić? Nie wiem. Czy złoto mi jest potrzebne? Nie wiem szczerze, czy złoto mi jest potrzebne. O, dobra. Nie będę zbierała tych arbuzów, bo no, po prostu mi się nie chce. O, pustynia, dobra. Pustynia to będzie fajnie. Mam nadzieję, że kolejną wioskę spotkam. Nie wiem, ale... Dobra. Czy tylko ja widzę tam jakąś małą jakby studzienkę? Czy to znaczy, że będzie kolejna piramida? Nie, nie wierzę. Ej.
Nie no, dosłownie. Sami chyba widzicie tam taką małą studnię, jakby, w sensie studzienkę. Tam jest woda, tak? Nie wiem. Ale to znaczy, że gdzieś tu chyba coś powinno być, co nie? Gdzieś niedaleko. Chodźmy tam. No jest. Czekaj, czekaj, czekaj. <clears throat> To na tym świecie już czwarta, ej. Ej, dobra, widzowie, nauczyłam się pewnej rzeczy z Minecrafta. Jeżeli jest studzienka, to <clears throat> niedaleko niej, w sumie, no, niedaleko niej powinna być... Czekaj, ale ja tu byłam. Czy ja się wróciłam? Nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, teraz idę naprzód i się nie zatrzymuję. Ej, nie wiem czemu mam ochotę jakby zbudować tu domek taki mały tutaj, o. Ale nie, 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 nie. Może mam ochotę, bo to wygląda fajnie, ale <clears throat> znalazłam kolejną świątynię. Fajnie, fajnie. Ale no, jak to powiedzieć? Dobra, tej na 100% ona jest zakopana trochę. Ale ona jest w połowie zakopana. <laughs> Ej. Ciekawe, jak będzie ze środka wyglądać. Nie no, nowiutka. Oj. Ej, dobra, ta świątynia jest nowa, bo <clears throat> jak by to powiedzieć? <laughs> Co zrobiło? No bo ona... A, bo to się stakuje. Ja nie wiedziałam. <gasps> Enchanted Golden Apple. O mój Boże.
Dobra. <gasps> Diamenty! Nie chciałam krzyczeć tak <laughs> jak w ostatnim odcinku, ale diamenty. Ej, dobra, jeszcze te sobie te biorę. Dobra. 3, 4. A! A już nie mam miejsca, ej. Dobra. Dobra, mi się bardzo podoba. Ja się bardzo cieszę ogólnie <clears throat> z tego wszystkiego. Najbardziej to się cieszę chyba z diamentów i z Enchanted Golden Apple. Ej, robi się noc. No to <laughs> zaczynaliśmy odcinek obok piramidy. No to kończymy odcinek obok piramidy, dobra. Budujemy sobie taki domek mały. Hop. Oj. <laughs> Dobra. Nie wiem, o co chodzi z tymi wszystkimi no tymi piramidami czy świątyniami, czy nieważne. Ale wiem, że zaraz będą potwory i też wiem, że mam 2% baterii. Piesku, chodź szybko, chodź, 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 szybko. <clears throat> Dobra. Piesek tu chyba może być. To ja idę spać, więc pa!